Cześć, ja mam na imię Ilona i witam na kanale Życie w stylu slow. Dziś przychodzę do Was z szybkim przepisem na pyszną i pożywną zupę gołąbkową. Będziemy potrzebować pół cebuli, pół średniej główki kapusty, 400-500 gramów mięsa i przyprawy. Koncentrat pomidorowy, sól, pieprz, oregano, paprykę czy cayenne, majeranek, ziele angielskie i liść laurowy. Opcjonalnie, jeśli ktoś nie jest na keto lub diecie niskowęglowodanowej, kaszę lub ryż do zasypania. No i do tego jeszcze łyżka tłuszczu, na którym będziemy smażyć mięso i cebulę. Mięso wieprzowe powinno się zasadniczo smażyć na smalcu wieprzowym, przynajmniej tak słyszałam, ale kto jak uważa. Opcjonalnie po prostu łyżka tłuszczu. Najpierw siekamy cebulkę. Cebula ląduje na rozgrzanym tłuszczu, na patelni. Można dodać jeszcze posiekany por, ja akurat nie mam w kuchni, więc będzie tylko cebulka. Podsmażamy ją tak, żeby przybrała złocisty kolor. W tym czasie będziemy się zajmować siekaniem kapusty. Kapustę oczywiście możemy poszatkować, ja ją po prostu kroję w kostkę. W międzyczasie wrzuciłam na patelnię mięso mielone, doprawiłam, wrzuciłam wszystkie przyprawy poza pieprzem cayenne, koncentratem i solą. Kapustka czeka, aż mięsko się podsmaży teraz na patelni. Oczywiście, jak to przy krązaniu kapusty, ląduje wszędzie, nie tylko na desce. Mięso się powoli podsmaża. Do podsmażonego mięsa dodajemy kapustę, posypujemy solą i chili. Dusimy chwilkę i można przełożyć do głębszego garnka, zalać wrzątkiem lub jeśli ktoś ma, to bulionem. Dodajemy koncentrat pomidorowy, chwilkę gotujemy, później 2-3 łyżki kaszki. Pod przykryciem gotujemy parę minutek i zupka jest gotowa. Ja podaję ze świeżym koperkiem, można z kwaśną śmietaną. Całość przygotowania zupy to około 25 minut. Zupa jest smaczna, pożywna, szybka. Nic tylko zajadać. Smacznego!